Siemaneczko moje tiktokersy kochane. Z Deusem w Elmley Castle. Steven tam grzebie w różowej koszulce, jak widzicie. Yy, wiecie co, nagrywałem dla was na GoPro. Jakimś cudem mi się nie nadawała bateria. Yy, jedna mi już padła, więc może dorzucę yy, tamte. W sumie nie, nie ma co. Mam tylko jedną znajdkę fajną, czyli jakby papierośnica zdobiona. Tu jest jakiś herb. No jest bardzo słabo czytelny. No ale coś jest. Znalazłem jeszcze kawałek yy, jeszcze pogubię zaraz sprzęt. Dobra, nie. Znalazłem kawałek sprzączki. A teraz znalazłem hamerunia. Tutaj w takim dołeczku. Świeżo kopany, tak jak widać. Tu proszę bardzo. Brudny jak nie wiem co, musiałem go wyczyścić. Dajcie chwilę. Leciutko, żeby go nie poniszczyć. Nie no, dalej bru... A dobra, muszę go, wiecie co, muszę go od was odłączyć, przemyć i zaraz zrobimy... Zaraz go nagramy. Wiecie co, taki destrukcik, że tak powiem. Nie wiem, jak go ułożyć, żeby było dobrze. A dobra, ja wiem, co ja robię źle. Muszę stanąć pod słońce. O, też lipa. Destrukcik, ale srebro jest, jakby nie było. Czwarty albo piąty hamer mój. Resztki na nim widać, naprawdę resztki. Tu już jest całkowicie wytarty. Naprawdę widać bardzo, bardzo mało na nim. Dobra, nieważne. Zrobię zdjęcie. Ała, kurde. Zrobię sobie zdjęcie i pewnie go dorzucę do, do filmu gdzieś. No coś tam. Coś tam na nim widać bardzo, bardzo mało. Jest zniszczony całkowicie. Zaraz jeszcze, jaki to był sygnał? To mnie interesuje bardzo. Czekajcie chwilę.
Dobra, i potwierdziło mi się to samo. Ostatni, co znalazłem na polu kiedyś. Z, z Jackiem i tak dalej. Co nas było czterech. Bił na siedemdziesiąt jeden. Ten bije identycznie. Czyli hamerki na moim Deusie walą na siedemdziesiąt jeden. Nie każdy oczywiście. Ale siedemdziesiąt jeden to jest y, też aluminium. Więc muszę, więc muszę uważać na takie sygnały. Piękny sygnał siedemdziesiąt jeden. Dobra, trzeba zrobić zdjęcie, wysłać Stevenowi. Do kolejnego dołka. Więc poza hamerkiem i tą tak jakby papierośnicą nic ciekawego. Same śmieci jak na razie. Eee, The Wonder Snuff Menex. Nie wiem, co to było. Może jakiś alkohol? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pff, ciężko powiedzieć. Muszę wygooglować tą nazwę. No taka sobie przykryweczka. Nic ciekawego. Teraz spadamy. Steve idzie. Czekamy, aż przeorają pole. Będziemy kopać, bo coś tam się znajduje. Do kolejnego. Hej. Właśnie wracam z kopanka. Steven pojechał do domu. Yy, najfajniejszą znajdką dzisiaj był hamerek. Um, I ta, czy to góra od papierośnicy, to nie wiem, ale tak wygląda. Także dwie zarąbiste znajdki. Steven znalazł yy, sześć pensów. sześć pensów z czterdziestego roku. Więc też fajnie. I guzika z jakby z płaszcza, Jezu, no powiem, nie wiem jak się nazywa, <clears throat> angielskiego P K P pracownika. W ten sposób powiem. Kolejarza, o. Osoby pracującej na kolei. Także tyle na dzisiaj. Nie wiem, skąd będę nagrywał kolejny filmik. Nie wiem kiedy, bo jutro cały dzień, dzisiaj cała noc pracy. Ja jestem pomiędzy pracami. Skończyłem pracę o piątej. Szybki obiad, wypad na pole. Jest dziewiąta, wracam do domu. Szybki prysznic, odbieram dziesiąta trzydzieści żonę z pracy. jedenasta spać, druga w nocy wstaję, jadę do Birmingham na lotnisko. szósta trzydzieści znowu mam być na lotnisku. O dziewiątej odbieram ludzi na tak zwany Cotswold Tour, ale w tym przypadku to jest Blenheim Palace, e, potem Oxford, potem Windsor. Zrzucam ich w Windsorze i jadę po znajomych na lotnisko do Heathrow, także życzcie mi powodzenia. Trzymajcie się, miłej nocy, miłego dnia, nie wiem, o której to oglądacie. E, widzimy się na kolejnym kopaniu. Hej!